Szczęść Boże, Agnieszka Kiedrowska, witam serdecznie. Zapraszam na główne wydanie Informacji Dnia. Aleksandr Łukaszenka eskaluje konflikt na granicy. Coraz większe grupy migrantów sprowadza na teren Białorusi. Polska granica jest cały czas wzmacniana dodatkowymi żołnierzami Wojska Polskiego.
Ostatniej doby Straż Graniczna odnotowała prawie sześćset prób nielegalnego przekroczenia polskiej granicy. Najtrudniejsza sytuacja była w nocy na wysokości Krynek i Białowieży, gdzie duże grupy migrantów próbowały przedostać się na teren Polski, mówi rzecznik prasowy podlaskiej policji podinspektor Tomasz Krupa.
Straży Granicznej o jednej próbie przekroczenia polskiej granicy. Z tych informacji, które do nas dotarły, wynikało, że kilkudziesięcioosobowa grupa osób wdarła się na teren naszego kraju. Tam natychmiast pojechali policjanci, kilkudziesięciu policjantów poszukiwało te osoby w pobliskich lasach.
Wszystkich udało się zatrzymać. Mamy do czynienia z nową strategią forsowania polskiej granicy, podkreśla minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak.
Ile dwa dni temu mieliśmy jedną dużą grupę skoncentrowaną niedaleko Kuźnicy Białostockiej i tam była taka próba sforsowania granicy, o tyle teraz mamy do czynienia z mniejszymi grupami, choć licznymi, które równolegle w kilku miejscach atakują polską granicę.
Szacuje się, że już piętnaście tysięcy migrantów koczuje w białoruskim pasie przygranicznym. Spodziewamy się kolejnego napływu grup migrantów, podkreśla rzecznik koordynatora służb specjalnych Stanisław Żaryn.
Wiemy, że Białorusini celowo przetransportowali w rejon przygraniczny duże grupy migrantów. Zakładamy, że te grupy będą wykorzystywane w najbliższych dniach, a być może i tygodniach czy miesiącach do destabilizowania naszej linii granicznej, do ataków, do podejmowania różnego rodzaju prób masowego wtargnięcia na teren Polski.
Jak podaje Straż Graniczna, Białorusini tworzą i utrzymują koczowisko na wzór Usnarza, tylko wielokrotnie większe. Dlatego wzmacniana jest ochrona polskich terenów przygranicznych. Wojska Obrony Terytorialnej w ramach akcji Silne Wsparcie patrolują teren objęty stanem wyjątkowym. Jednocześnie dodatkowi żołnierze Wojska Polskiego mają zapobiec forsowaniu polskiej granicy.
Chcę zapewnić, że na granicy jest już teraz piętnaście tysięcy żołnierzy Wojska Polskiego, a więc ta liczba żołnierzy została zwiększona.
Migranci są pod ścisłym nadzorem białoruskich służb. Ministerstwo Obrony Narodowej opublikowało nagranie, na którym widać białoruskich pograniczników zastraszających grupę migrantów, oddając w ich kierunku strzały. Ma to na celu sprowokowanie polskich żołnierzy, podkreśla ekspert wojskowy pułkownik profesor Mieczysław Struś.
Proszę sobie wyobrazić, że każdy strzał oddany w pobliżu to dla żołnierza i dla funkcjonariusza oddziaływuje no, w sposób automatyczny po sięgnięcie za broń.
Służby białoruskie towarzyszą migrantom w pokonywaniu granic. W tym celu instrumentalnie traktowane są dzieci.
To forma szantażu emocjonalnego. Kryzys na granicy jest wspierany przez agresywną kampanię dezinformacyjną wymierzoną w Polskę.
Widzimy również, kto odwiedza tych migrantów. Widzimy, że oni spotykają się często z ludźmi, którzy udzielają im różnego rodzaju instruktaży. Widzimy również spotkania, które wyglądają jak typowo produkowanie różnego rodzaju materiałów propagandowych.
Obecna zapora na granicy polsko-białoruskiej jest regularnie niszczona. Jednak już za kilka tygodni ruszą prace nad nowym, zmodernizowanym płotem. Rząd przygotowuje także specjalne miasteczko, w którym zapewnione zostaną jak najlepsze warunki dla patrolujących granice. Powstać ma również specjalna przestrzeń dla mediów.
Jak na razie Unia Europejska tylko przygląda się kryzysowi na naszej wschodniej granicy. Przewodniczący Rady Europejskiej Charles Michel przyjechał dziś do Warszawy i omówił z premierem Mateuszem Morawieckim kroki, które można podjąć przeciwko białoruskiemu reżimowi. Reżimowi, którego działania popiera Moskwa.
Sytuacją na granicy polsko-białoruskiej, która jest granicą całej Unii Europejskiej, interesują się urzędnicy z Brukseli. Do Warszawy przyjechał przewodniczący Rady Europejskiej. Charles Michel zapowiedział debatę na temat zabezpieczenia granic wspólnoty.
Będziemy mówić o fizycznej infrastrukturze na granicach, która lepiej chroniłaby Unię Europejską i możliwościach jej finansowania.
To jednak Komisja Europejska zdecyduje, czy przekaże środki na ten cel. Przewodniczący Michel zapewnił o solidarności Unii wobec Polski.
Mimo pewnej, pewnego podobieństwa sytuacji z kryzysem dwa tysiące piętnastym, w tej chwili w Europie nikt nie jest gotów, by tłumom przybyszów powiedzieć welcome czy willkommen.
Wskazuje profesor Krzysztof Kubiak. Mamy do czynienia z przejawem terroryzmu państwowego. Łukaszenka mści się za to, że wspieraliśmy demokratyczne wybory, podkreślił premier Mateusz Morawiecki po spotkaniu z Charlesem Michelem.
Chcemy współpracować z Rosją, z Białorusią, ale chcemy współpracować um, nie z pistoletem przyłożonym do głowy, tylko z państwami, które są demokratyczne, z państwami, które jednocześnie um, nie stosują szantażu um, politycznego.
Warszawa oczekuje wsparcia za obronę granicy całej wspólnoty. Polska chce, aby Unia wprowadziła skuteczne sankcje, które zablokują transport migrantów.
Będziemy dyskutować o nich z, na forum Rady Europejskiej. Ja poprosiłem o to, aby taka Rada Europejska w formacie V T C wideo została zwołana jak najszybciej, jeszcze przed tą grudniową radą, którą się, która jest zaplanowaną Radą Europejską.
Białoruskie linie lotnicze nie mogą lądować w Unii Europejskiej, zarabiają jednak na transporcie migrantów z Bliskiego Wschodu.
Odgrywają kluczową rolę w całej operacji transportu ludzi.
Wykorzystują do tego maszyny wynajmowane od firm z państw unijnych. Blokada tej możliwości mogłaby okazać się skuteczna.
O sytuacji na granicy dyskutowali przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen z prezydentem Stanów Zjednoczonych Joe Bidenem. Reżim w Mińsku zapewnia, że nie obawia się żadnych sankcji. Białoruś jest w ścisłym kontakcie z Rosją. W Moskwie odbyło się spotkanie szefów dyplomacji obu państw.
В Беларуси это не пройдет, и я знаю, что руководитель нашей
Wiem, że przywódcy naszych krajów dyskutowali o tych kwestiach i znajdziemy trafną odpowiedź na zagrożenie ze strony Sojuszu Północnoatlantyckiego na naszych wspólnych granicach.
Альянса на наших границах.
Rosyjskie bombowce patrolują granice Polski i Białorusi, a szef M S Z Rosji Sergiej Ławrow chce, aby Moskwa stała się pośrednikiem w rozmowach między Brukselą a Mińskiem. Polityk chce też, aby Unia płaciła Białorusi za wstrzymywanie fali migracyjnej, tak jak wspierała Turcję. Interwencją Rosji straszy Aleksandr Łukaszenka.
Если, не дай бог, мы допустим какую-то,
Jeśli, broń Boże, popełnimy jakikolwiek błąd, jeśli zrobimy zły krok, to natychmiast w ten wir zostanie wciągnięta Rosja, a to największa potęga nuklearna. Nie jestem szaleńcem, bardzo dobrze rozumiem, do czego może to doprowadzić.
к чему это может привести.
To, co się dzieje na granicy, to realizacja imperialnej polityki Rosji, mówił wczoraj w Sejmie premier Mateusz Morawiecki. To nie spodobało się Kremlowi.
Мы считаем абсолютно безответственным.
Uważamy za absolutnie nieodpowiedzialne i nie do przyjęcia słowa premiera Polski o tym, że Rosja ponosi odpowiedzialność za tę sytuację. To oświadczenie jest absolutnie nieodpowiedzialne i nie do przyjęcia.
Неприемлемое заявление.
Nie da się jednak ukryć, że kryzys migracyjny to dla Rosji Władimira Putina bardzo wygodna sytuacja.
Cudzymi rękoma może destabilizować sytuację w państwach Unii Europejskiej, powodować problemy, stan zagrożenia, a jednocześnie w odpowiednim momencie Władimir Putin może się przedstawiać jako ten, z którym można i trzeba rozmawiać.
Komisja Europejska apeluje do Rosji, żeby wpłynęła na Białoruś, aby ta zażegnała kryzys i zakończyła instrumentalne wykorzystywanie migrantów. Pytanie, czy apele wystarczą.
Jutro w Parlamencie Europejskim odbędzie się debata dotycząca sytuacji w Polsce po orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego, który usunął z polskiego prawa przepisy dopuszczające zabijanie nienarodzonych dzieci podejrzanych o chorobę. Większość w parlamencie chce przyjąć rezolucję wzywającą Polskę do legalizacji tzw. aborcji. W dokumencie znajdą się też odwołania do śmierci trzydziestoletniej matki z Pszczyny.
Orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego z ubiegłego roku, które zwiększyło ochronę nienarodzonych dzieci podejrzanych o ciężką chorobę, zabija kobiety. Tak twierdzą środowiska proaborcyjne i skrajnie lewicowe. Przywołują historię trzydziestoletniej kobiety w ciąży, która zmarła w szpitalu w Pszczynie w wyniku wstrząsu septycznego.
Dzisiaj mamy taką sytuację, w której po orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej w Polsce po prostu umierają kobiety.
Śmierć młodej kobiety i jej dziecka została wykorzystana do organizacji kolejnych proaborcyjnych protestów. Nawoływali do nich liberalno-lewicowi politycy z Donaldem Tuskiem na czele. Łączenie tragedii z Pszczyny z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego jest nieuzasadnione. Lekarze mieli podstawę do ratowania kobiety.
Cały czas obowiązuje prawo dopuszczające tak zwaną legalną aborcję w wypadku, gdy zagrożone jest życie kobiety, przypomina poseł Bartłomiej Wróblewski.
Natomiast to, że takiej pomocy nie udzielono, nie ma żadnego związku z tym, że w zeszłym roku zapadło orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, bo ono dotyczyło innej sprawy – ochrony życia dzieci chorych i niepełnosprawnych.
To, dlaczego lekarze nie pomogli kobiecie, ma wyjaśnić prokuratura i eksperci, mówił wczoraj prezydent Andrzej Duda w Bratysławie. O sprawę śmierci kobiety w Pszczynie był pytany przez prezydent Słowacji oraz lokalnych dziennikarzy.
Ja jako człowiek wierzący, dla którego życie jest wartością absolutnie nadrzędną, najważniejszą, mogę tylko wyrazić ubolewanie, że w tej całej dyskusji mówi się o niezwykle bolesnej kwestii, jaką była śmierć matki tego dziecka, ale niestety nie wspomina się o tym, że zmarło także dziecko.
Sprawą ochrony życia w Polsce po raz kolejny zajmie się jutro Parlament Europejski. Chce przyjąć rezolucję wzywającą do zabijania dzieci nienarodzonych w związku ze śmiercią kobiety z Pszczyny. Parlament wychodzi poza swoje kompetencje, mówi prawnik Anna Kubacka z Instytutu Ordo Iuris.
Parlament Europejski absolutnie nie ma prawa nawet do wypowiadania się, a tym bardziej do formułowania jakichś postulatów czy stanowisk.
Powtarzanie kłamstw na temat tragedii z Pszczyny ma swój cel, mówi działacz pro-life Jan Bot. Podobny scenariusz był już realizowany w Irlandii.
Zostało to tam również wykorzystane przez aborcjonistów, żeby, żeby promować legalną aborcję.
Niezależnie od obowiązującego prawa dochodzi do śmierci okołoporodowych, zauważa Wojciech Zięba z Polskiego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka.
W dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy nie było jeszcze orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, zmarło osiem kobiet na czterysta dwa tysiące porodów. O tym się zapomina, że ciąża, poród, połóg wiążą się z pewnym ryzykiem śmierci dla kobiety. I taki mieliśmy tutaj przypadek.
Skrajna lewica ma jeden cel – wprowadzenie tak zwanej aborcji na życzenie i nie tylko.
Potrzebujemy legalnej aborcji, rzetelnej edukacji seksualnej, dostępu do refundowanych środków antykoncepcyjnych, do legalnej sterylizacji.
W Parlamencie Europejskim został zgłoszony alternatywny dla proaborcyjnej rezolucji projekt. Przygotowali go posłowie z grupy konserwatystów. Przypominają w nim, że aborcja nie jest prawem człowieka, a kwestie dotyczące zdrowia są w kompetencji państw członkowskich.
Deklarują poparcie dla Polski w poszukiwaniu zdrowych, zgodnych z prawem międzynarodowym i polskim rozwiązań, w których nie będzie nigdy cierpieć ani dziecko, ani matka.
Parlament Europejski w ostatnim czasie przyjął wiele rezolucji atakujących Polskę. Większość mają grupy polityczne, które nie mogą pogodzić się ze zmianami, które zostały wprowadzone nad Wisłą.
I to wszystko na teraz. Zapraszam serdecznie po apelu jasnogórskim o dwudziestej pierwszej dwadzieścia. Do zobaczenia.